Black Friday to największe święto zakupów w Stanach Zjednoczonych, które od kilku lat również w Polsce rozpoczyna sezon przedświątecznych promocji. Nieraz jednak trzeba się trochę naszukać, aby znaleźć coś godnego uwagi. My przygotowaliśmy dla Was kilka, które trwają do końca soboty, niedzieli lub nawet poniedziałku. Bywa, że akcje promocyjne są przedłużane, ale lepiej tego z góry nie zakładać, bo później można się zdziwić. Nie traćmy więc czasu i przejdźmy do wybranych sklepów. Adidas ponownie nie zawiódł i oferuje szeroki asortyment produktów sportowych, których ceny obniżono nawet o sześćdziesiąt pięć procent. Ale to nie wszystko. Z kodem dostępnym na naszej stronie otrzymacie kolejne dwadzieścia procent zniżki od ceny nieprzekreślonej. Radzę się spieszyć, bo niektóre rozmiary szybko znikają, a część przedmiotów może być wkrótce całkowicie wyprzedana. Ja już drobne zakupy zrobiłem, ale na tym pewnie nie koniec. Jeżeli na przykład szukacie butów w takim stylu, to polecam zwrócić uwagę, czy mają one wkładkę Cloud Foam, bo różnica w komforcie jest ogromna. Natomiast klapki wybrałem takie też z uwagi na to, że dużo przyjemniej się w nich chodzi niż w innych modelach. Nie są sztywne, dopasowują się do stopy, szczerze polecam. Oczywiście jest to kwestia upodobań, ale wybór jest naprawdę spory i z pewnością znajdziecie coś, co się Wam spodoba. Radzę zapoznać się z tabelą rozmiarów, a następnie zaznaczyć pasujący, aby przefiltrować wyniki, bo Adidas posiada w ofercie buty, ubrania i różnorodne akcesoria, w sumie około sześć tysięcy produktów objętych promocją. Akcję w podobnym stylu zorganizował Reebok. Obniżka do sześćdziesięciu pięciu procent i dodatkowe dwadzieścia pięć procent z kodem. Szybko przeglądajcie katalog produktów na stronie i nie zastanawiajcie się zbyt długo. Ja już zrobiłem zakupy, a ciągle coś nowego wpada mi w oko. Chyba muszę przestać do nich zaglądać. Znajdziecie tu kilka tysięcy pozycji z kategorii buty, ubrania i akcesoria, ale nie tylko dla sportowców. Spodnie dresowe noszę w domu i jak dla mnie jest to idealne rozwiązanie. Czasem trzeba gdzieś wyjść i coś ze sobą wziąć. W takiej sytuacji plecak zawsze się przyda. Mimo wszystko jednak najciekawsze są chyba buty. Wiele rodzajów i tak wysoka zniżka doprowadziły do tego, że kupiłem kilka par nie tylko dla siebie, ale nawet na prezenty świąteczne. Ten konkretny model otrzymujemy z dwoma zestawami sznurówek, ale występuje też w dziewiętnastu innych wersjach kolorystycznych. Podobnie jak w poprzednim sklepie w Reeboku sugeruję przeglądanie po zaznaczeniu swojego rozmiaru. Przejrzeliśmy wiele ofert z Black Friday, nawet Black Week, ale większość to tylko chwyty marketingowe. Tu macie prawdziwe okazje, z których nie można nie skorzystać. Jak zresztą sami widzicie, my też kupujemy w polecanych przez nas sklepach. Skoro już się ubraliśmy, rzućmy okiem na sprzęty R T V i A G D. W sklepie Euro lista okazji jest wyjątkowo długa i opisanie wszystkiego zajęłoby nam zbyt wiele czasu. Dlatego tylko szybko zerkniemy na kilka rzeczy. Motorola Moto G siedem Play, jeden z najlepszych smartfonów w przedziale cenowym do pięciuset złotych. Dzięki dość intuicyjnej obsłudze sprawdzi się nawet jako prezent dla osób starszych. Sam miałem już niejedną Motorolę, a właśnie G siedem Play zamówiłem wujkowi.
Telewizor Samsung Q L E D czterdzieści trzy cale, cztery K Ultra H D i świetne kolory. Automatycznie dostosuje jasność do otoczenia, sprawdzi się jako ekran do gier, a po wyłączeniu może posłużyć jako dekoracja, wyświetlając interaktywne tło lub wybrane przez Was zdjęcia. Lubicie kawę? Ten wysoko oceniany przez internautów ekspres marki Philips przygotuje dla Was jej pięć rodzajów. Mieli kawę, spienia mleko i co istotne, jest prosty w czyszczeniu. Na koniec trochę rozrywki. Microsoft w swoim sklepie w świetnych cenach oferuje zarówno konsole, jak i gry. Xbox One S All Digital Edition za jedyne sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Xbox One S z dyskiem jeden tera za dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. Dostępne są też inne wersje, jak i zestawy z grami lub kilkoma padami. Kontrolery można dokupić w różnych kolorach, co wydaje się być fajnym prezentem dla gracza. Sprzęt już mamy, przejdźmy więc do gier. Na wyprzedaży wiele z nich można kupić z rabatem do pięćdziesięciu procent, chociaż ja tu widzę i dużo większe obniżki, a z subskrypcją Gold otrzymacie rabat jeszcze wyższy. Jakie tytuły są dostępne? Pierwsze z brzegu to Borderlands, Red Dead Redemption, FIFA, Gears pięć, Call of Duty, Fortnite, Assassin's Creed, Forza Motorsport, Mortal Kombat, Rainbow Six, G T A, The Sims, Battlefield, Fallout, Overwatch, Doom, Dark Souls, Destiny, Wiedźmin i wiele innych. Posiadacze komputerów powinni się zainteresować usługą Xbox Game Pass. Już za kilka złotych możemy otrzymać dostęp do ponad stu gier. Czego chcieć więcej? Czasu i tak nie starczy, żeby to wszystko ograć. Zapraszamy na stronę kod rabatowy kropka p l, gdzie czeka na Was jeszcze więcej interesujących promocji i wartościowych kodów. Życzymy udanych zakupów.